Elo, elo, z tej strony Dimoloso i jedziemy do sklepu. Nie zapomnijcie o kodzie Dimoloso w sklepie. Dzięki i lecimy. Pierwszy zestawik 2500 i patrzymy, mamy stylówkę do niej, plecak, zbierak, lotnia jako smok i emotka. Sezon 7. Pojedyncza. Komando 1500 wraz z plecakiem. Zbierak 1200, emotka 800 i lotnia 1500. Dance 300. Tutaj mamy manekin 1200 wraz ze stylówką. Zbierak 500 i malowanie 300. Nieśmiertelny z iglicy 1500. Zbierak 1200 i następny 800 skinek. Tu mamy za 500 wraz ze stylówkami. Sekret 1200. Fajny skinek. Sezon 9. Tu mamy kurczaka, sezon 6, 1500 i jajo na plecach. Emotki po 500, jedna po 200. Następny zestaw. Fajny. 2800. Malowanko, zbieraki, plecaki i stylówki do skinów. Pojedyncze 1500. Gitara za 800. Zbierak za 800 i malowanie za 500. Pakiet Mechatatko. Następny pakiet Technologiczna Przyszłość. Następny Miętowe Legendy. Nie zapomnijcie o ekipce i kociku w sklepie Dimoloso. Dzięki za oglądanie i elo.